Pamiętaj, przed Panem Bogiem jesteś anonimowy. Przed Matką Bożą. W tym cierpieniu, w tych trudnościach, które znosisz, nie jesteś anonimowy. To nie jest tak, że Pan Bóg sobie coś ci daje, nie patrzy już na ciebie i tyle. Dzisiaj nam o tym mówi, właśnie w znoszeniu cierpienia, w znoszeniu takich trudności, które masz w życiu, sednem jest takie, no, zaufanie Panu Bogu. Zaufanie. Im więcej ufasz, tym więcej łask otrzymasz, aby też gorliwie to znosić, cierpliwie, z poddaniem się takim w pokoju duszy, takim pokoju, nie buntowaniu się. Ten pokój duszy jest piękny wtedy. Wchodzimy w takie panowanie Pana Jezusa nad nami. Witam się na kanale Śladami Ojca Pio, Stanisław Sadowski, Israel. Po to jest ten kanał, abyśmy poznali Ojca Pio, poznali wielkiego świętego. Wielkiego świętego, no, jednego z największych świętów Kościoła katolickiego. Im więcej ludzi go pozna, tym więcej ludzi Pan Ojciec będzie Pio mógł zdobyć ich duszę. Czemu Ojciec Pio kiedyś właśnie tak powiedział: dajcie komuś moje zdjęcie. Niech popatrzy się, niech popatrzy się, to już przez to można prowadzić apostolat z kimś. Też takim zdjęciem może być pokazanie komuś Ojca Pio. Potem jest właśnie ten kanał, abyś w łatwy, prosty sposób mógł poznać to, co Ojciec Pio mówił, poznać jego życie. Jak znosić cierpienie? Pamiętaj, że przeznaczeniem duszy wybranych jest cierpienie. Cierpienie znoszenia po chrześcijańsku jest stanem, w którym Bóg, autor wszelkiej łaski i daru, darzy nas chwałą. Wznosimy więc w górę serca, pełni ufności do Boga, uniżeni wobec Jego potężnej ręki. Przyjmujemy z pokorą i pogodną twarzą trudności, które stawia przed nami miłosierdzie Ojca Niebieskiego. A On nas wywyższy w odpowiedniej chwili, podczas swego powrotu. Kochać Boga i Jemu się podobać. Nie będzie to naszą pociechą. Nie martwmy się o wszystko inne, wiedząc, że Bóg zawsze opiekuje się nami bardziej niż to można wyrazić słowami, czy to sobie wyobrazić. Och, jak słodne i delikatne jest zaproszenie Bożego Mistrza. Jeśli to chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój, niech mnie naśladuje. Piękne słowa Ojca Pia, popatrz. To jest jedna z najpiękniejszych rzeczy, po prostu cierpienie, Ojciec Pio nam dzisiaj mówi. Piękna sprawa cierpienie. Piękna sprawa, bo ona nas właśnie uszlachetnia. Stajemy się zdobywcami, a nie ciapami. I patrzcie, co mówi. Pamiętaj, że przeznaczeniem dusz wybranych jest cierpienie.
Ciekawe jest, jeżeli ty znosisz jakieś trudności, cierpienie, chorobę, jakoś jesteś wybrany. Jesteś wybrany. Ciekawe, cierpienie znoszone po chrześcijańsku jest stanem, w którym Bóg, autor wszelkiej łaski darzy nas chwałą. Święty Paweł o tym mówi właśnie, że trzeba dopełnić to, co nie dostaje męki Pana Jezusa, bo grzech jest nieskończony też. Grzech jest ohydnością i ty możesz partycypować w tym. Możesz pomagać Panu Bogu właśnie odnawiać jeszcze większą chwałę. Wtedy zdobywamy zasługi, zdobywamy tą chwałę. To jest też wtedy zdobywamy tą zasługę wiary. Bo ja wierzę cierpiąc, wierzę w Ciebie, Boże. Wierzę, że Ty widzisz to, że nie jestem przed Tobą anonimowym. To jest piękne takie hasło. Przed Matką Bożą nie jesteś anonimowy. Matka Boża Ciebie zna, widzi Ciebie, pomaga Tobie każdego dnia. Przez łaskę. Z reguły przez łaskę. Właśnie, więc często człowiek może otrzymać łaski, żeby znosić to cierpienie gorliwie. Znosić, co jest trudne też. A dzięki temu zdobywamy te właśnie zasługi. Cierpienie znoszone po chrześcijańsku jest stanem, w którym Bóg, autor wszelkiej łaski, darzy nas chwałą. Zdobywamy wtedy właśnie chwałę, zdobywamy zasługi, żeby jeszcze pójść dalej do nieba. Te niebo tutaj, ten czas na ziemi to jest czas zdobywania zasług. Zdobywania jeszcze większych, że tak właśnie zasług. Zdobywania, tak powiem, gór, szczytów. To nie jest czas odpoczynku. Czasem oczywiście uprawniony jest odpoczynek. A to nie jest sam w sobie, to nie jest miejsce właśnie odpoczynku. Wznośmy więc w górę serca pełni ufności do Boga. Wznośmy więc w górę serca pełni ufności do Boga. To jest ciekawe, cierpliwość, takie cierpienie. Znoszenie to cierpienie bez Pana Boga nie ma sensu często. Po co znosić cierpienie? To życie jest trudne, właśnie w Bogu znajdujemy sens i właśnie ufając Mu, ufając Panu Bogu, wznosząc w górę serca, a więc tą naszą wolę, łączymy się z Panem Bogiem na górze. <laughs> No tak powiem, wtedy te cierpienie jest o wiele łatwiej znosić. A ci powiem, ciężko jest, bo ciężko tak naprawdę nagrywać te odcinki Ojcu Pio, to jest naprawdę duże wyzwanie dla mnie. Ale je przyjmuję, są tego przełożeni, <laughs> są tego ojciec Pio, to jest dla mnie pewne takie zapewnienie o woli Bożej właśnie. I tak, no właśnie pełnimy ją. Pełni ufności do Boga, uniżeni wobec Jego potężnej ręki. Ciekawe. Poddajemy się wtedy Panu Bogu. Nie wymyślamy, że jestem wspaniały, że ja już jestem prawie Bogiem, bo już tak sobie niektórzy ludzie na ziemi myślą, że są już bogami tu na ziemi. Nie, ja to akceptuję. Akceptuję tą potężną rękę Bożą. Boże, Ty mi dajesz to, co jest dla mnie dobre, co jest potrzebne dla mego zbawienia. To sobie zobaczymy, jak święci, co mówi o cierpieniu. Są piękne słowa świętych, no. Przyjmuję z pokorą i pokorną twarzą trudności. Wtedy, kiedy ufasz Bogu. Kiedy tak zatopiony jesteś Panu Bogu. Więc widzisz, To jest ciekawa się, ojciec Pio przykładowo, popatrz. Człowiek, który zniósł ogromne cierpienia, miał pogodę ducha. Miał ogromną pogodę ducha właśnie, bo co? Bo on szedł wtedy na krzyż, na Kalwarię. Przyjmujemy z pokory pełną twarzą trudności, które stawia przed nami miłosierdzie Ojca Niebieskiego. Ja sam na to nie myślałem, że to z miłosierdzia możemy otrzymywać trudności Boga. Pan Bóg z miłosierdzia coś nam daje. Widzi naszą nędzę, daje nam trudności, daje nam cierpienia, daje nam choroby, dopuszcza nam takie rzeczy. Stajemy się wtedy jeszcze więcej łaski możemy otrzymać, jeszcze więcej zasług, możemy to ofiarować, możemy partycypować w dziele zbawienia. To jest piękna sprawa. Wyobraź sobie, te cierpienia, które możesz znosić z miłości do Boga, może uratować kogoś od upadku przed grzechem. Może pomóc misjonarzowi w Afryce. Może też ofiarować za ten kanał, żeby on dalej rozwijał się, żeby jak najwięcej ludzi w Polsce. Żeby wyobraź sobie, tak 500 tysięcy ludzi poznało Ojca Pio, milion ludzi, żeby pół Polski poznało Ojca Pio, cała Polska. <laughs> A on nas wywyższy w odpowiedniej chwili podczas swego powrotu. Ojciec Pio ufa w powrót Pana Boga. Trzeba ufać właśnie w ten triumf niepokalanego serca, triumf Matki Bożej. Ona już go zapowiedziała w Fatimie. Wyobraź sobie, jak ona na pewno wywyższy wtedy. Będzie to triumf, a więc też triumf takiej sprawiedliwości, triumf zaszczytów też dla tych, co cierpliwie znosili to, co Matka Boża z takim właśnie miłosierdzia nam daje często. Kochać Boga i Jemu się podobać, niech będzie to naszą pociechą. Nie martwmy się o wszystko inne, wiedząc, że Bóg zawsze opiekuje się nami bardziej niż to można wyrazić słowami. Czy to sobie wyobrazić? Sobie wyobraź właśnie miłość Boga. Ktoś, kto kocha Boga, od razu go zdobywa. Od razu Pan Bóg jest w nim w łasce. To jest bardzo ciekawe. Kochasz Boga, od razu Bóg w tobie jest. Natychmiastowo. Nie tam, o raz jest, drugi raz jest. Nie. Natychmiastowo jest. Piękna sprawa. Ciekawe, więc właśnie to dzisiaj uczyłem takiego właśnie patrzenia na Boga. Z taką miłością do Pana Boga też. Można tego się uczyć, adorując Najświętszy Sakrament. Adorując Boga, który jest ukryty w Najświętszym Sakramencie. Spędzając z Nim czas. Przyjmując te cierpienia. Masz wiele cierpień w życiu, przyjmuj je gorliwie. Przyjmuj jako wyzwania. Nie zniechęcaj się, nie zniechęcaj się, idź do przodu. Z Panem Bogiem, z Ojcem Pio. Pomagajcie nam. Słuchaj, wyobraź sobie, ileś set tysięcy ludzi, żeby w Polsce 500 tysięcy ludzi poznało Ojca Pio. Milion. Piękna sprawa. Możemy to zrobić. Możemy to zrobić, tylko pomóż nam. Zostań podopiecznym Ojca Pio. To grupa, która pomaga nam zdobywać duszę. Wyobraź sobie, stajesz przed ogromną szansą. Przed ogromną szansą pomagać nam. Co jest ważne dla Ciebie, wtedy co tydzień są odprawiane msze święte o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio, więc otrzymasz ogromne takie prezenty duchowe, ale też są materialne prezenty piękne. I obrazek można otrzymać Ojca Pio. Piękna sprawa, mieć przy sobie zawsze poświęcony obrazek Ojca Pio. Mieć, jak on się patrzy na nas, jak on nas wspiera, pomaga nam. Piękne są sprawy. Tyle na dzisiaj. Samaria.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.